Dzień dobry, witajcie w dwudziestym dniu Vlogmasu. Słuchajcie, już za cztery dni Wigilia. Jak widzicie, ja jestem już ogarnięta, jestem w sukieneczce, ale chyba zaraz zmienię na jakieś spodnie, żeby było mi wygodnie. A to dlatego, że jedziemy dzisiaj na małe zakupy. Musimy chyba kupić jakieś yy, żaróweczki na dwór, bo się okazało, że pół się nam spaliło z niewyjaśnionych okoliczności. Ale dobra, może otworzymy teraz kalendarze adwentowe. Yy, dobra, no to szukamy dwudziestki, no to może zacznijmy od tego większego. Yy, jest dwudziestka, małe okienko. Yy, co to dzisiaj mamy w kalendarzu? Dzisiaj w dwudziestce był taki yy, kremik na dzień, słuchajcie, mamy siedem mililitrów. Z tej firmy już był chyba jakiś produkt, jak dobrze pamiętam, więc fajnie na plus. Ok, zobaczymy, czy przy testowaniu y, też będzie taki fajny. Dobra, dwudziestka. Długie okienko, podłużne. Uuu, błyszczyk! Dwudziesty dzisiaj był taki błyszczyk. Yy, tutaj macie yy, jaki kolor, taki pink, taki różowiutki. Także super. Czyli mogę już dzisiaj pomalować na zakupy nowym błyszczykiem. Ok, no to co, wy jedziecie z nami na zakupy i pokażę Wam, co tam ciekawego w sklepach. Słuchajcie, jedziemy na zakupy, no i spotkaliśmy po drodze trochę śniegu.
Co szukasz?
No nie wiem, może jakąś piżamę świąteczną?
O tutaj, pa, jakie porty. Tu.
Trochę. To tak to fajne. Tylko że ja nie śpię w długim rękawku. No, fajne.
To taka jak trochę na dzień taka.
Albo takie, albo takie pajacyki. Kupię sobie, są identyczne. <laughs> Będziemy chodzić takiej.
A jak będzie ci pasowało, to weź sobie.
Tak.
Kamerzysta.
Aha.
Tu.
Mm, ale fajne. Rozmiar uniwersalny.
Co?
Chodź sobie kupimy. O, taki z Mikołajem. Zobacz.
Fajne.
Fajne. To co, bierzemy sobie? Hmm? O, i to jakie? Robimy zdjęcie na Insta w skarpetach?
No. Wszyscy się na nas patrzą, jakby nie wiedzieli, jak ktoś nagrywa.
Co mówisz?
Wszyscy się na nas patrzą dziwnie.
Wiem.
Ale podobno wszyscy się na początku wstydzili nagrywać.
Tak.
To ja się mniej wstydzę.
Hmm. Co weźmiemy?
Idziemy takiego pierniczka na nartach?
O.
Bierzemy?
No.
Ale gdzie go damy? Na choinkę? Czy postawimy go?
Powiesimy gdzieś. Przywiesimy gdzieś.
Ale super jest.
Hmm.
Dobra, no to bierzemy. Dobra, szukamy y, lampeczek na dwór. Powiem Wam, że jest y, duży wybór y, w Leroy, także jak, jeśli szukacie, to musicie koniecznie zajrzeć. Przyjechaliśmy do McDonalda zjeść drwala, ale na tym w pomysł wpadło jeszcze inne pięćdziesiąt osób, także stoimy w kolejce przez pewnie kolejne pół godziny. Jest i on. Okej, my jesteśmy już w domu, no i pokażę Wam, co kupiliśmy. E, jak widzicie, kupiliśmy z Dawidem takiego e, Mikołaja, e, który zmienia e, kolory, także fajnie będzie wyglądać e, wieczorem. Kupiliśmy sobie też skarpety z takim ciastkiem z tyłu, także myślę, że dzisiaj po kąpieli e, zobaczymy, że jakieś zdjęcie na Insta sobie e, w nich e, zrobimy. Ok, kupiliśmy też takiego ciastka, ale to już wcześniej chyba widzieliście, jak e, wybieraliśmy w sklepie. E, także fajnie wygląda.
No i powiesimy go chyba na choince, bądź gdzieś postawimy na półce, ale to jeszcze wyjdzie w praniu. No i na dwór wybraliśmy znowu taki wąż, to się chyba nazywa wąż, nie Kinga? Wąż świetlny, tak.
Czy...
W takim jednym kolorze, nie wiem, czy tu się chyba nawet kolory nie zmieniają. Także mamy chyba trzy, trzy węże mamy. No okej. Zobaczymy, jak to będzie na dworze wyglądać, ale myślę, że będzie dość fajnie. No i Kinga jeszcze chciała Wam pokazać, co sobie kupiła fajnego.
Taką.
Też chyba będziecie widzieć na przebitkach, na przebitkach chyba pokazywaliśmy z Dawidem tą piżamę. Fajna jest, tylko z długim rękawem, a ja nie lubię długich rękawów do spania. No, ale taka milutka w dotyku, a to dzisiaj będziesz w niej spała?
No. No, zobaczymy, jak się śpi.
No, powiem Ci, że fajna.
Ciepło przynajmniej będzie.
No na pewno, fajna. Czyli jesteś zadowolona z zakupów?
Tak.
Oki.
Tylko nie kupiłam jednej rzeczy.
Jaki?
Bo jutro, bo nie kupiłam jakiejś świątecznej rzeczy, jakiegoś ubrania.
To jeszcze kupisz.
No, musimy jechać jutro kupić coś, jakieś świąteczną rzecz, bo w we wtorek muszę być ładnie ubrana na świąteczny, na lekcję.
Mhm. Okej, pokażę Wam, co jeszcze kupiliśmy w Dealzie. E, nie wiem, czy się tak to czyta, jeśli, e, jeśli nie, to mnie poprawcie. E, kupiliśmy taki, e, słuchajcie, foremkę na kostki lodu e, w kolorze niebieskim, także bardzo ładny. E, słuchajcie, kupiliśmy jeszcze takie ciastka Mars i Twix. Powiem Wam, że pierwszy raz widzę takie ciastka. Nigdy wcześniej ich nie jadłam. Nie wiem, jak smakują, także może jutro, bo dzisiaj <laughs> myślę, że już po tym drwalu nic nie wciśniemy, że jutro i je spróbujemy, zobaczymy, jak będą smakować.
No.
I kupiliśmy jeszcze takie marshmallow, takie smerfowe troszkę. No może też jakieś zdjęcie na Instagrama mm, zrobię, ale to jeszcze zobaczymy. No i to tyle, słuchajcie, z naszych zakupów. Chyba nic nie pominęłam. Także można je uznać za udane. Okej, no i nasza choinka jest już w salonie. Jak mówiłam, zawsze mamy w salonie prawdziwą choinkę. No i pokażę Wam efekt końcowy. No i nasza choinka gotowa. Tak jak mówiłam, piękna i kolorowa.
Dobrze, kochani, ja bardzo dziękuję Wam za oglądanie vlogmasu numer dwadzieścia. Mam nadzieję, że spodobał Wam się dzisiaj taki dzień bardziej intensywny, bo zakupy, jak widzieliście, ubraliśmy też choinkę. E, także ja się z Wami żegnam, bo jest dość późno, e, a po nocy też nie spałam, więc jestem zmęczona, więc idę e, sz- wziąć szybki prysznic i uciekam do łóżeczka. Także widzimy się już jutro. Pa!